Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Jestem na skraju zielonego lasu, jak widać. Postanowiłem, że w tym sezonie będę nagrywał krótkie wideoblogi z moich przygotowań do zawodów. W zeszłym roku zrobiłem małą pauzę, a w tym roku postanowiłem, że będę nagrywał krótkie wrzutki, jak to się amator czterdzieści pięć plus przygotowuje do amatorskich zawodów. Kto śledzi mój blog, Facebook, Instagram, wie, że w tym roku będę startował tylko i wyłącznie w Czechach. No i dzisiaj będę robił trening siłowy na podjeździe w Zielonym Lesie od siłowni w stronę parkingu. Będzie to około dwuminutowy podjazd. Planuję ich zrobić sześć. Jak wyjdzie, zobaczymy. Nie będzie łatwo, bo cały styczeń, luty, marzec spędziłem na treningach wydolnościowych, dłuższe treningi. Niestety pogoda nie była łaskawa. Nie preferuję jazdy na trenażerze, na rolce, więc spędzałem, jeździłem w przerwach, w oknach pogodowych po prostu, nie? Także zapraszam do Zielonego Lasu. Dzisiaj trening siłowy, sześć powtórzeń po dwie minuty. Jesteśmy przy siłowni w Zielonym Lesie. Tu będę zaczynał podjazd. Jest to dokładnie jak napisane sześćset metrów podjazdu do parkingu. Zajmuje mi to około dwóch minut z kadencją około sześćdziesięciu. Dzisiaj jadę rowerem przełajowym z racji tego, że M T B nie chce mi się brudzić, jest pięć stopni, błoto ogólnie i będę starał się utrzymać tętno do piątej strefy. Jest to u mnie około sto sześćdziesiąt uderzeń na minutę. Spróbuję zrobić sześć powtórzeń. Jest to idealny trening, gdy mamy mało czasu, gdy jest zła pogoda. Wybieramy sobie krótki podjazd, taki w sam raz. No mamy takie warunki w Zielonym Lesie, że możemy te podjazdy sobie różne dobierać. Krótsze, dłuższe. Akurat tu mamy równą nawierzchnię na drodze szutrowej. Na zjeździe będę odpoczywał i na początek sześć razy, w przyszłym tygodniu osiem razy.
Wszystko w zależności, jak się będę czuć. Pamiętajcie, nie róbcie nic na siłę, ponad swoje siły, bo to nie tędy droga. Źle się czujesz, trening nie wychodzi, wracaj do domu. Dobrze się czujesz, możesz dołożyć jedno powtórzenie. Pamiętajcie, żeby zrobić dobrą rozgrzewkę. Ja już zrobiłem trzydzieści minut sobie lekkie przejażdżki z, z trzema krótkimi interwałami, takie na piętnaście sekund. No i będę zaczynał. Postaram się nagrać coś w trakcie sesji, jednego powtórzenia, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Telefon nie jest dobrym, dobrym sprzętem do nagrywania podczas jazdy, także ruszam. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Jestem po szóstym powtórzeniu. O, mam lekko dosyć. W sumie zajęło mi to sześć powtórzeń wraz z odpoczynkiem dwadzieścia dwie minuty. Powiem wam, że naprawdę na początek było ciężko. Jestem na wysokości parkingu. Z drugiej strony widać parking. Uff, teraz będzie rozjazd jakieś pół godziny i trening zrobiony, czyli półtora godziny i po robocie. Bez, jak to mówię, opierdalania się. Uprzedzę pytania, nie trenuję z pomiarem mocy, trenuję tylko z pulsometrem. Jestem amatorem. Lubię się bawić w kolarstwo. Nie podchodzę do tego ze spiną. Po prostu lubię to robić, trenować, poprawiać swoją wydolność. A takie ćwiczenie pomoże wam poprawić waszą siłę na podjazdach. Pamiętajcie, za pierwszym razem nie będzie łatwo, szczególnie tak jak dzisiaj. Po długiej, długiej przerwie nie robiłem takich ćwiczeń. Jest dosyć chłodno, pięć i pół stopnia. Także organizm potrzebuje też więcej energii, żeby się ogrzać. Jak było, jak będzie cieplej, będzie na pewno łatwiej. Także dzięki, do usłyszenia w kolejnym filmie, w kolejnym wideoblogu postaram się nagrać wam też ciekawe ćwiczenie, które poprawi waszą, waszą sprawność na rowerze i po prostu pozwoli się cieszyć jazdą. Do zobaczenia, hej. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzu albo na Facebooku, czy tam Instagramie, wiadomości prywatnie, chętnie na nie odpowiem. Pomogę wam w prosty sposób yy, cieszyć się jazdą na rowerze. Dzięki, hej.